Pokój, dobro. W pełnym przeżywaniu Eucharystii, w odkrywaniu tego, co jest ukryte za postacią chleba, jest potrzebny zachwyt, jest potrzebne zadziwienie, jest potrzebne odkrycie tego fenomenu, że Bóg, który jest wszechmocny, nieograniczony w żaden sposób, wkracza w naszą ludzką rzeczywistość, że uczestniczymy w jakimś wydarzeniu, no właśnie, kosmicznym wręcz. To ta refleksja dobrze nas wprowadza również w klimat tajemnicy. Nie tylko na mszy świętej powinniśmy zatrzymywać się nad śpiewem organisty, nad kazaniem kapłana, ale również dobrze przyjść troszkę wcześniej i zastanowić się, w czym ja tak naprawdę teraz uczestniczę. Bóg przecież przychodzi tak blisko do mnie. Jest to jakaś tajemnica, która wymaga pewnego zatrzymania się i głębszej refleksji, a wtedy i msza święta, w której uczestniczysz, będzie miała zupełnie inny wymiar. Wymiar zadziwienia i zachwytu, a jednocześnie odkrywania ogromnej miłości Pana Boga.